Cześć! Siemano, z tej strony Luzer i to jest kolejny odcinek z Euro Trucka. Już możecie słyszeć, jest normalne radio. Tak, udało mi się razem z moim przyjacielem ustawić tak, aby było słychać radio. Tak, jest radio, tutaj możecie sobie ustawić, jak wchodzicie i aktualizujecie z internetu. I macie wszystkie radia. Macie na przykład S K Białystok, yy, Koszalin, wszystkie Eski, Opole, Płock. Wow, dużo tego jest. Uff, Polskie Radio, yy, Warszawa, ale ja sobie mam na razie na Z C, Radio Z. I prawdopodobnie tak zostanie, o rok jest też. No to zostańmy tutaj. I pojedźmy przy tej nutce w tą trasę, którą mówiłem, czyli Skanią. <clears throat> Tak, bierzemy Skanię. Tak, przyjmij zlecenie. I jedziemy. Muzyczka bardzo mi się podoba. Wreszcie coś polskiego w tej grze. Coś, co pomyśleli. I tak. To się cenzuruje, prawda? Prawda. <laughs> Ja no nie będę reklamował Radio Z. Dobra, Skania, o tym jeszcze się nie jeździło. Widzicie, ładnie wygląda dość. I wyjeżdżamy stąd, skąd przyjechaliśmy. Będzie to dość często, dość trudno trochę. O. Tak, będzie czasami jak wyjdę z tira, o tak na przykład, to będziecie mogli słyszeć trochę głośniej dźwięki tira, ale to chyba nie powinno dużo robić.
Nic dziwnego, że meliski są najczęściej wybieranymi w aptekach pastylkami na uspokojenie.
Tak, i jedziemy, tak. <clears throat> Tak jak mówiłem, odcinki będą się pojawiać co jakiś czas. Tak. O shit. Zobaczyłem się na kota. To wszystko przez ciebie, sierściuchu. Na ciebie to się gniewać nie można. Dobra. Fajny kotek. Bardzo lubię go. <clears throat> Nie wiem, tak już na poważnie. Muszę się skupić na grze. O, dobra. Dobrze jest ręczny chociaż.
Każda sekunda to początek czegoś nowego. Raz na sekundę bije ludzkie serce. Sekunda to impuls do działania. Częściej niż raz na sekundę ktoś w Polsce
<laughs> No. Kotek, tak. Słodziutki jesteś, kotku. No też solidni kierowcy.
Wspomagają odporność i pozwalają cieszyć się zdrowiem.
I jedziemy.
Witaminy i minerały numer jeden w Polsce. Teraz opakowanie promocyjne plus dwadzieścia pięć procent gratis.
Będziemy zaraz wyjeżdżać z Wrocławia. Nawet nie wiem, gdzie jedziemy, tak szczerze, ale gdzieś na Niemcy. Chyba. Czekajcie, mapę można? Można. Tak, Niemcy. Jest to Dresden. Dresden. Nie wiem, jak to się czyta.
Pragnie zachować młody wygląd skóry.
No tutaj do tej firmy i stąd pewnie też kolejny ładunek będzie brać. <clears throat> Jedziemy.
Diety Labotek zawiera skoncentrowane składniki. Retinol, kwas hialuronowy, koenzym Q dziesięć oraz kolagen, który wspiera odbudowę włókien kolagenowych.
Tak, tak. Bum, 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 bum. Lepiej się nie rozwalić. O, mamy wiadomość. Tak, czekamy na wiadomości.
Nawilżona.
Jak sprawdzić wiadomość? Szczerze. Może ktoś wie. Mi napisze, dopóki sam nie odkryje.
Mamo, a Inka ma tyle lat, co Polska?
Przełącz lusterki, bądź przełącz na...
Mała, to piłyśmy ją sobie z twoją babcią i to był nasz A ty też piłeś Inkę z babcią?
O, dobra. Nowiutka ciężarówka marki Wally w sprzedaży.
Graliśmy wtedy w statki.
Nasz salon w mieście Luksemburg. Gdzie on jest? Mm, tu. Trochę daleko. Ale może kiedyś zajedziemy do nich.
Jak byliśmy mali.
Nie powiem, że nie. Hama, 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 hama. O, nieźle.
Zbliża się sesja, a wtedy dopadają was różne dziwne przypadłości. Na przykład Senus Maximus.
O, Senus Maximus, what the fuck?
Zanikum?
Aminokwasy to... Aminokwasy...
A egzamin już jutro. I najgorszy, Concentratus Bracus. Nie mogę się skupić! A impreza dopiero się rozkręca. Po co się masakrować?
No tutaj jakieś tiry możemy kupić. Dobra. Odkryto dealera marki Valand, Volkswagen. Będę mówił po prostu normalne, a nie tam jakieś nielicencjalne nuby. Ale Scanie mają na licencji. Hmm. Dobrze. Mana też wiem z tego, co mają i chyba Magnuma, Renault też mają. Zmienimy sobie pas.
Będziesz jeden z osobowych modeli Peugeot z rocznika dwa tysiące trzynastego?
Jestem demon prędkości.
osiem tysięcy sześćset
Zium, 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 zium.
pięć procent i z ubezpieczeniem dwa i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procent. Szczegóły w salonach.
Dobra, to jest tak na skupieniu. O, Peugeot, sobie kupimy Peugeota. Pełk.
Słuchacie Radia Z w sobotę osiemnastego stycznia. Czas na
O tak, o, o, dobra, ciśniemy. Mm, trochę za bardzo puściłem gaz. Nie. Radio Z. Jak ja to lubię.
Na początek piłka nożna. Biało-czerwoni wygrywają do przerwy z Norwegią jeden zero w towarzyskim meczu.
O, bo nie będziecie mogli słuchać wiadomości. U.
Reprezentacji strzelił w dwudziestej pierwszej minucie Tomasz Brzyski. Puchar Świata w biegach, na, w biegach narciarskich. Sylwia Jaśkowiec zajęła czwarte miejsce w finale sprintu stylem dowolnym w Szklarskiej Porębie. Wygrała Amerykanka Kikkan Randall. Jak już mówiliśmy w wiadomościach Radia Z, Justyna Kowalczyk i Agnieszka Szymańczak odpadły w ćwierćfinałach.
Tu mamy zjechać?
Senator Kazimierz Kuc będzie
Już to mamy problem, mamy problem! A, pff, uh, się może nie rozwalimy.
szef tej partii Janusz Palikot.
Chyba, czekaj, mam zjechać? Bo nie wiem. Czekajcie, o nie ten guziczek. F pięć szybko. Dobrze zjechałem? Dobrze, uff.
Prokuratura z Dominikany oskarżyła księdza Wojciecha Gila o napaść.
Seksualną. Jak informuje portal Noticias Sin, zakończyło się już zbieranie dowodów w tej sprawie, ale śledczym z Dominikany trudno będzie postawić Polaka przed tamtejszym sądem.
Okej. O, tutaj.
Waldek Maniewski.
Tak. Tu mój taki pomocnik, kot, mówi, że trzeba tempomat coś. Nie wiem, o co mu chodzi, ale zaraz ogarniemy tempomat, tempomat.
Polski i nasze władze nie mają
Poszukajmy tempomatu. <clears throat> Ctrl H D U, tempomat C.
Śledczy pracują nad tym, żeby ksiądz Gil został przewieziony na Dominikanę i tam odpowiedział za swoje czyny. Tyle, że nie powiedziała, jak to zrobią. Do tej pory na Dominikanie potwierdzono, że ksiądz Gil miał molestować siedmioro dzieci.
Jakiś pedofil, czy co? Znowu ksiądz?
O sprawie zarzutów szeroko na radio zet kropka p l.
Uuu, oj, bieda.
Polska prokuratura także prowadzi śledztwo w sprawie podejrzenia wykorzystywania dzieci przez dwóch polskich duchownych, właśnie księdza Gila oraz arcybiskupa Józefa
A no coś słyszałam w telewizji, coś słyszałam o tym.
Nuncjusza apostolski na Dominikanie. Został powołany przez papieża Franciszka.
O, pff. Dobra, nie rozwalimy się może tym ładunkiem.
Ratownicy WOPR i Straż Pożarna ostrzegają, nie wchodźcie na lód na jeziorach.
Tym razem jesteśmy bardziej...
W ostatnich dniach chwycił mróz, ale lód jest jeszcze bardzo cienki. Jarosław Przybłocki z Olsztyńskiej Straży Pożarnej.
A, zero uszkodzeń.
Każdy akwen, czy to będzie jezioro, czy rzeka, jest niebezpieczny. Na jeziorze mogą znajdować się cieki wodne, o których nie wiemy. W tym miejscu lód będzie bardzo cienki.
W miarę bezpieczny lód musi mieć minimum dziesięć centymetrów grubości. W tej chwili na mniejszych akwenach grubość lodowej tafli to zaledwie dwa trzy centymetry. Na większych jeziorach jest jeszcze cieńszy.
Okej, zjedziemy, może zatankujemy. Mam pół paliwa, a nie wiem, gdzie tu będziemy mogli później zatankować. Jak nie teraz mamy okazję, to lepiej wykorzystać ją.
Wieczorem i w nocy, dlatego że chmury deszczowe przesuwają się nad Polskę, a to oznacza, że wieczorem i w nocy będzie padać w Poznaniu, Łodzi, Wrocławiu, Katowicach, Krakowie, Rzeszowie, Przemyślu, Zakopanem.
Jeśli to jest w ogóle stacja benzynowa. Tu jest parking, widzę. Nie ma stacji. Shit, nie zauważyłem.
W Zakopanem to będą opady śniegiem, podobnie zresztą w Lublinie.
Czekajcie, sobie wejdę jeszcze na mapę i zobaczę, gdzie tu będzie stacja. Będzie gdzieś po drodze?
I uwaga na temperaturę w Suwałkach minus trzynaście w najchłodniejszym momencie tej nocy, w Olsztynie, Białymstoku dziesięć stopni, w pasie od Szczecina przez Koszalin do Trójmiasta od minus trzech do minus ośmiu, minus cztery w centrum kraju, najcieplej w Poznaniu, Łodzi, Wrocławiu, Katowicach, Krakowie, Rzeszowie i Przemyślu, tutaj od zera do jednego.
O, będzie, dobra. Czyli wyjeżdżamy stąd jakoś zaraz. Opa, pięknie wykręcamy. I lekki skręcik.
Tyle
I jedziemy na luzie dalej.
zimno.
<clears throat>
Czas na kolejną, po prostu kolejną gośćkę weekendu. Witam już teraz, zapraszam do kontaktu na Radio Z P L, bo tam nadal ważne pytanie, kogo i za co ostatnio pochwaliliście, albo kto i za co was ostatnio pochwalił.
Lampka. Co mi robi przez... O, dobra.
Bardzo proszę się chwalić.
Ale kto?
Weekend wita w Radiu Z. Wita Radomir.
Dobra, tu mi mówi mój kotek, żeby ten pomad włączyć i tylko skręcać. Chyba nie ma problemu. Wyłączyłem chyba go. Dobra, znaczy włączymy go z powrotem. Dobra. Teraz pół pracy będzie. O, mikrofon do nosa włożyłem.
Dyn, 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 dyn. Wiecie co? trzysta lajków i będzie kamerka. Kto jest za? Z kotkiem. <laughs> Tu kotek sobie strzelił facepalma. Kotku. O, czarny kot. Oby mi tu nie przebiegł, będzie gleba. I znowu chyba ten pomad wyłączyłem, nieprawda. Czy dobrze idzie? Jakby ktoś się chciał pytał, to ja gram na klawiaturze. Na razie, ale może kiedyś pogramy na... na, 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 na kierownicy, no nie mogę się wysłowić. No teraz tak naciskam sobie w klawiaturkę fajnie. Dobra, nie no, to jest pojebane. Jaka nuta. Szczerze, do trasy pasuje tak trochę. <clears throat> Okej, na piętnastą tak mniej więcej mamy być. Nie wiem, ile nagrywam, tyle co będzie trasa. Bo jeszcze krótkie są jak na razie. Myślę, że to wrzucę jeszcze dzisiaj. Jak mówiłem, w komentarzu możecie pisać, o czym mam rozmawiać i jakie mają być serie nowe na kanale. Co temu kotowi odjebało? Yy. Bum. O, Hitler i Stalin, what the fuck. Brum, brum. Kocie. O, dobry kotek. Dobry. Ech, tu mi mówi kot, żeby zarzucić jakiś temat. O czym porozmawiajmy? O ciągniku. Stoi w miejscu i kosi. Co za nubek. Nieprawdacie? Co? What the fuck? Lol, what the fuck. <laughs> Dobra, to tak. <clears throat> O czym tu możemy porozmawiać? Jadę bez trzymanki, o. Jadę bez trzymanki. Haha. Tak się jeździ. Kotek. Lepiej wezmę się trochę skręcę i dalej idę mijać kotka. <clears throat> Fotoradar, ale jesteśmy na tempomacie, więc chyba nam się nic nie stanie. dziewięćdziesiąt ograniczenie. Dobra, przygazujemy teraz trochę. Nie będę tam siedział w tyle.
Wyprzedzimy, wyprzedzamy, wyprzedzamy i wciskamy się. Bum! I coś źle zrobiłem. No jakże trzeba będzie wycofać. Teraz możecie mieć trochę dźwięków z gry. Nieprzyjemnych. I wycofujemy. O, ale wcisnął. O, jest, tak? Serio? Spoko, jestem na granicy z Niemcami. Dobra, teraz powinienem wykręcić. Co? Nie? Co? A, dobra. Ty. Pomocny jesteś. <laughs> Granica, tak? Przejechaliśmy przez granicę i zły zjazd wzięliśmy. Fuck. Ja się tyle trudziłem, żeby ładnie wykręcić. To tak naprawdę tutaj jest dopiero stacja. <clears throat> I z tego co wiem, jak mówiłem, będzie tak tutaj o piętnastej powinniśmy być tam. Jeszcze dwie godziny trasy, sto dwadzieścia sześć kilometrów. Dobra, zjeżdżamy, powoli hamujemy. Teraz sobie ładnie podjedziemy. Trzeba ładnie się ustawić. O, pięknie. Ruszają się? O, pięknie. Dobra. Tankujemy. <clears throat> Cena za diesla. Ja chyba nie diesel. Nie, diesel. Uuu, spać mi się chce. Jest godzina, zaraz wam powiem. No szesnasta. Mm. Dobra. Dobra, jest do pełna. Zatankowaliśmy, trochę ceny poszło. O, pracodawca pokrywa. Jej. Ale jak kupimy własnego tira, to już my będziemy musieli płacić. Jeda. <clears throat> Scania. Fajne nawet ma wyposażenie. On tutaj teraz ma ten, ten G P S. Tunel. Uuu, naprawdę mi się spać, gadam byle co. Piszcie w komentarzach jakieś tematy, to ja sobie, nie wiem, jakąś kartkę wydrukuję i będę sobie gadał. <clears throat> Kotek śpi. I mój koleżka też śpi. Mhm. Czyli sam jadę. Nockę też pewnie sam będę musiał jechać.
<clears throat> Powinniśmy być o piętnastej, tak dwadzieścia trzy, jest trzynasta czterdzieści dwa. Więc niedługo dojedziemy. A równo dziewięćdziesiąt jadę. <clears throat> No i tak mnie biorą. Ktoś tu nie stosuje z prawami, albo nie, nie zauważyłem znaku, że można szybciej jechać. No dobra, koleżka wstał, kot śpi. <clears throat> No, kolejne pole. Żniwa są chyba jakieś. No daj mi też, ty nubku. Dawaj. O, ty, ty. O, mam ciasteczko. Mm. Kurwa.
Imbirowe.
<laughs> Dopiero mi to mówisz? <laughs> Sorki za chrupanie, czekajcie. Tak, jemy sobie podczas trasy jakieś imbirowe. Coś mi tak w buzi dziwne. A dopiero mi powiedziałaś, na serio. To bym nawet nie brał. A dobra, daj drugie. <laughs> Skąpiec. Mnie zarzuciło. Houston, mamy problem, kraksa. O, odpalił, ty, plus jest. Uf, prawie mnie uderzył. <laughs> Okej, dobra. F osiem. Uszkodzenia tylko naczepa jeden procent, więc dużo nie powinni nam zabrać. Działaj. <clears throat> Ile nam jeszcze zostało? No już niedaleko, już przyjechaliśmy, patrzcie ile. Odcinek pewnie już z dziesięć minut trwa. Więcej. dwadzieścia pewnie. Kiedy ja to wrzucę? Oto jest pytanie. Tak za dwie godziny będzie minimalnie będzie wrzucać. No jest. Nudne życie kierowcy. Hmm, jak ja jestem kierowcą, to ja powinienem za tak z tydzień przytyć, tak za czterdzieści kilo. Taki kierowca z brzuszkiem będzie. O, jakby w ciąży był. On to jest prawda, kierowcy tyją ostro.
<laughs> Pozdrowienia dla Mara. <laughs> Jeśli to ktoś ogląda, kto wie o co chodzi, to łapkę w górę. O, driftem mu zwróciło mnie lekko, ale i z gaz tir aż. No dobra, ciśniemy. Tak, pozdro dla Mara i dla jego śmieciary. <laughs> Eee. <laughs> Tak lekko, żeby to Kubuś nie zobaczył. O, to o, skręt, skręt, skręt! O, nie. Ja tu wiedziałam, jak koleś na dwóch kołach rzucał na zakrętach. Więc ja muszę uważać. Co? Nie, ale nie aż tak mocno. Przynajmniej ja nie czułem. <laughs> Co my w ogóle wieziemy? No, spoko. Taka lekka ścinka przed chwilą była, tak przeczułem. Nie wiem, czy to było, czy po prostu ja tak mam. Czekajcie, o, muszę znaleźć ten przycisk. O, co wieziemy w ogóle? Jedzenie w paczkach. Mm, to już nie będzie w paczkach. Poza paczkami. Dobra, wrzucam jakąś mapkę. I też daj. Dobre biurko. Jezu, głupi kot. <clears throat> Kotek, o, już wstaje, o, po spaniu. Wyspał się menel. Pójdzie na babę i wróci z rana i znowu spać. Pół dnia. <clears throat> O, cysterna. Trzeba uważać, żeby nie walnąć w niego. Ale tu, tu jest ten, trochę łatwiej, trudniejsze walnąć. Wow, prawie walnąłem. <laughs> Tak. Tak sobie piszcie, jak chcecie kamerkę. Ja tutaj jakby... Oż ty w mordę. O, ty w mordę, pięć stów. Oż. Nie liczyłbym, że podczas około roku nagrywania kupię nowego tira w takim tempie. Zarobiłem pięćset i właśnie mandat poszedł. Okej. Dobra, o, ładnie wyhamowałem. Zaraz ruszymy i będzie koniec odcinka. Bo już jesteśmy, o tam jest firma, tak na prawo. No, za nami lekki koreczek. Się będzie zaraz robić. Bo już jest. I zielony i ruszamy. Dobra, wracamy po lekkiej przerwie. Norma w moich odcinkach.
Tak lekko ladży, nie wiem czemu. Spadkę mam. Dobra, parkujemy. <clears throat> I będzie już po skanie, koniec jazdy z tym tirem. Przynajmniej na jakiś czas, chyba że znowu skanie będę miał ze skanią. O ty, jak to rzuca ostro. Ciężko tu się jakoś jeździ. <laughs> Co? Dobra. O, i zaraz pięknie wykręcimy. I pięknie te. I'm the winner.
One More Night, czyli Phil Collins w Radiu Z. I mam dobrą informację technologii, dlatego że do studia Radia Z czas w takim razie na Technologikę i Krzysztof próbuje mnie przekonać, że smartfon, tablet i mądry zegarek, o których mówiliśmy, to wcale nie są ostatnie miejsca, gdzie będę patrzeć na gdzie w takim razie jeszcze?
O, skoczyło, drugi poziom mamy. I zarobiliśmy trzy tysiące pięćset. Odeszło tylko trzysta kara za uszkodzenia. dwa procent. <clears throat> Umiejętności. Dostawa na czas, delikatny ładunek, ładunek o wysokie, ekologiczna jazda, długi dystans.
A co powiesz na przykład na samochód? Ale wiesz, to trochę niebezpieczne chyba.
Wolne punkty.
Teraz tak, ale co jeśli maszyna poprowadzi się sama?
Technologika w Radiu Z.
O, technologika.
Zaprasza Krzysztof Kurek.
W Technologice wracamy jeszcze do Las Vegas, największych targów elektroniki, by przyjrzeć się rozwiązaniom przyszłości, które mogą szybko stać się bliskie sercom nie tylko gadżeciarzy.
To nie wiem, co by tu wziąć. W trakcie paliwa, dostawa, wyższe wynagrodzenie za ukończenie własnej dostawy, pięć procent wejścia premii za delikatnego ładunku.
Wyobraźcie sobie, że zamiast tradycyjnych zegarów deska rozdzielcza waszego samochodu będzie cyfrowym kokpitem, na którym wyświetlać się będą zegary elektroniczne, które będziecie mogli dowolnie ustawić, a więc na przykład pośrodku między prędkościomierzem a obrotomierzem wyświetlić mapę nawigacji.
Długi dystans, dostawa do trzystu wyższych wynagrodzenia za pożycz.
Takie rozwiązania trafią na rynek w nowej generacji Audi, a wszystko możliwe będzie dzięki inżynierom Nvidii, zapowiedział to na C E S-ie szef firmy Jensen Huang.
O, co to ma być? O, odblokowana oferta zlecenia wysokiej wartości. O, to to weźmiemy. O, będą wyższe zlecenia.
Projekt Merkury ma na celu dostarczyć nowe, w pełni konfigurowalne narzędzie dla projektantów kokpitów w samochodach.
W tym miejscu masz dostęp do ważnych informacji o twojej ciężarówce. Kup ciężarówkę.
Nvidia nie poprzestała tylko na tym. Stworzyła też procesor Tegra K jeden, który w przyszłości będzie w stanie automatycznie sterować waszym samochodem.
Kup online. O, ta opcja może dla zaufanych klientów.
Wtedy więc teoretycznie wyobrazić sobie możemy sytuację, w której zamiast wychodzić z rodziną do kina, film oglądamy w trakcie podróży samochodem, nawet w fotelu kierowcy.
Musisz posiadać przynajmniej pięć ciężarówek, zanim... Aha.
Na C E S-ie zaskoczyło mnie jednak jeszcze jedno przepowiednia wiceszefa Intela.
Okej. Czyli nie.
Oswajamy się dopiero z gadżetami, które nosimy na nadgarstku, jak opaski sen czy smart zegarki, a tymczasem wieszczy, że czeka nas era implantów.
To tak. To do kolejnego odcinka. Na razie, pa pa. Trzymajcie się. Pozdro dla kotka, dla koleżki. Dobra, do kolejnego odcinka. Na razie, pa pa.
Będziemy podłączeni do